Cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawik, a to jest kolejny film, w którym typujemy, co zobaczymy w FIFA 20, w nadchodzącej właśnie FIFA 20, czyli kolejny film z przewidywaniami o FIFA 20 właśnie na moim kanale. Dzisiaj przewidujemy tych zawodników, których overale polecą trochę w dół, czyli tych, którzy po prostu grają słabiej lub grają mniej i przez to właśnie EA być może obniży ich overall do trochę niższego poziomu niż mają w FIFA 19. Jeśli ten film Ci się spodoba i chcesz więcej przewidywań o FIFA 20 na moim kanale, łapka w górę pod spodem, kliknij łapkę w górę i zostaw suba. Taki przycisk tam pod spodem kliknij, żeby być na bieżąco. A tu jest licznik subów. I tu, jej, jest Was 17 708, lecimy po 18 tysięcy, pomóżcie mi w tym celu, dawajcie. A tu jest lista 5 ostatnich osób, które dały suba. Jeśli ty dasz suba, czyli ten czerwony przycisk pod spodem tam wciśniesz, być może w następnym odcinku na takiej liście się znajdziesz. Subskrybuj. <laughs> A my zaczynamy. Zaczynamy od mojego jednego z ulubionych bramkarzy wszechświata, można powiedzieć, Gianluigi Buffon, zawodnik Paris Saint-Germain, który w styczniu skończy 42 lata. To jest bardzo dużo, jak na zawodnika ciągle grającego. I tak naprawdę on już powinien być w fotelu bujanym, gdzieś się bujać we Włoszech na emeryturze, a on ciągle gra i ciągle nie chce powiedzieć stop. Chyba ciągle chce wygrać Ligę Mistrzów z Paryżem, wątpię, że mu się to uda, ale szacun dla Buffona za to, że ciągle gra i właśnie jeszcze się nie poddał, jeszcze na emeryturę nie odszedł. Mimo tego trzeba powiedzieć, że Buffon trochę w tym sezonie zawodzi. Przede wszystkim miało to miejsce w Lidze Mistrzów, gdzie po jego błędzie właśnie Manchester United awansował do ćwierćfinału Ligi Mistrzów kosztem Paris Saint-Germain. No a w lidze za bardzo nie ma kto tam strzelać, bo Liga Francuska nie jest zbyt wymagająca, więc tam Buffon jeśli gra, to radzi sobie całkiem nieźle. Natomiast wiek też robi swoje i gdzieś po prostu te kości, mięśnie, wszystko, mózg się starzeje, więc oczy się starzeją, uszy się starzeją, on po prostu gorzej widzi, gorzej słyszy, wolniej myśli, więc to wszystko ma wpływ na to, jak będzie wyglądać jego ocena ogólna w FIFA 20. W FIFA 19 Gianluigi Buffon miał 88 overall, w FIFA 20 przewiduje 85, czyli o 3 overale w dół. Dlaczego aż tyle? No wiecie, 42 lata, tak jak mówię, niezbyt takie wahania formy, czasami właśnie ta forma u Buffona już gdzieś tam zawodziła. No i mówię, 42 lata, on powinien mieć kartę ikony, a nie kartę złotą, kartę zawodnika ciągle grającego. Dla mnie to jest, jak ten Buffon może grać. Ludzie mówią, że on zakończy karierę i mówią tak co sezon, a on ciągle gra i ciągle udowadnia, że starszy też może grać w piłkę. 85 wydaje mi się, że nie jest tak źle, ciągle będzie fajnym bramkarzem do grania, tylko mówię, wiek robi swoje i też na pewno jego forma gdzieś już będzie właśnie spadać w dół. Kolejnym zawodnikiem dzisiaj jest Gareth Bale, w ogóle dzisiaj będzie dużo zawodników Realu Madryt, zdradzę wam taką ciekawostkę trochę wybiegając w przyszłość, natomiast Gareth Bale teraz Mimo tego, że Ronaldo odszedł do Juventusu, to Bale nadal nie jest kluczową postacią Realu, bo na taką postać, na takiego mega dobrego zawodnika w Realu wyrósł w tym sezonie Karim Benzema, który po odejściu Ronaldo rozkwitł, zaczął strzelać bramki i po prostu jest mega, mega dobry w tym momencie Karim Benzema. No i mega hype jest na tego młodego Viniciusa, który ciągle pokazuje, że jest przyszłością Realu Madryt. Mimo tego, że złapał kontuzję, to on naprawdę gra dosyć fajnie, przyjemnie dla oka, a Gareth Bale właśnie te kontuzje łapie naprawdę bardzo często, to jest piłkarz szklanka i wydaje mi się, że gdyby nie te kontuzje, on byłby jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, ale właśnie przez to, że gdzieś te urazy ciągle łapie, a to prawa nóżka, a to lewa nóżka, gdzieś mu się łamie, czy coś tam, nie wiem, jakieś więzadła się zrywają. W każdym razie Gareth Bale przez te kontuzje nie mógł pokazać swojej formy takiej naprawdę najlepszej, jaką mógł pokazać, bo według mnie jest to jeden z moich ulubionych zawodników, którzy no nie pokazali tego, co mogli pokazać właśnie przez kontuzję. Raczej wydaje mi się, że Gareth Bale, jeśli te kontuzje go będą omijać, to może ciągle coś pokazać, może nie w Realu, może już gdzieś indziej, być może właśnie Real go sprzeda w nadchodzącym okienku transferowym, ale w tym momencie jest to gracz, tak jak mówię, z dużym potencjałem, który jednak jest ograniczany przez te kontuzje, no i to też ma wpływ na to, jak jego ocena ogólna w FIFA będzie wyglądać. Jak dla mnie 87 dla Bale'a jest w tym momencie w sam raz. Kolejnym zawodnikiem jest kolejny gracz Realu Madryt, Thibaut Courtois. Moi drodzy, jak dla mnie ten transfer to w ogóle było jakieś, nie wiem, nieporozumienie, jak on odchodził z Chelsea do Realu Madryt, dlatego że on w tej Chelsea miał naprawdę super miejsce w składzie, był tam gwiazdą, poszedł do Realu, gdzie był Navas, naprawdę dobry bramkarz i wszystko byłoby ok, gdyby do drużyny Realu Madryt nie wrócił Zinedine Zidane. Nie jest tajemnicą, że właśnie Keylor Navas jest takim ulubionym bramkarzem Zidana w Realu Madryt i właśnie odkąd Zidane wrócił, to właśnie Keylor Navas jest pierwszym bramkarzem Realu Madryt. No a Courtois ławeczka. Chyba że Zidane wyleci z klubu, wtedy być może Courtois znowu zacznie bronić. No ale mówię, nie broni, więc jego overall musi spaść. No i z 90 na 89 też niedużo, być może będzie to 88, ja mu daję 89, bo trochę grał na początku sezonu, nie był taki mega tragiczny, teraz gra trochę mniej, no i właśnie przez to jego overall może trochę spaść. Na miejscu kolejnym Alexis Sanchez. Dla mnie to jest po prostu... Nie wiem, to jest naprawdę chora polityka transferowa mojego ulubionego Manchesteru United. Dlaczego Manchester idzie tą drogą? Nie wiem. Sanchez jest najlepiej zarabiającym piłkarzem na Wyspach Brytyjskich. Najlepiej zarabia, a gra bardzo, bardzo mało. W tym sezonie strzelił kilka bramek, chyba 6, więc to jest naprawdę bardzo mało. Nie ma miejsca w podstawowym składzie dla niego. Był Mourinho, nie wystawiał Sancheza praktycznie wcale. Jest teraz Solskjaer, też Sanchez gra końcówki albo też w ogóle nie gra, więc to jest jakiś niewypał i nieporozumienie, co ten zawodnik robi w Manchesterze United. Najlepiej, żeby go Manchester sprzedał, to jest moja opinia. Idź gościu do Chin, gdziekolwiek, nie wiem, idź, idź, nie chcemy ciebie w Manchesterze.
No i właśnie przez to, że Alexis nie gra, to jego overall musiał spaść. W FIFA 19 miał 87, w FIFA 20 przewiduje 84. Spadek o 3, no ale tak jak mówię, on praktycznie nic nie gra, jest bez formy, więc to też musi się odbić na jego overallu w nadchodzącej FIFA, FIFA 20. Szkoda, no ale taka jest prawda. Na miejscu kolejnym Sergio Ramos. No i ktoś teraz może złapać się za głowę, jak to Sergio Ramos, dlaczego? On jest naprawdę super obrońcą, strzela bramki. I to jest prawda, serio, jak na obrońcę to Sergio Ramos strzela naprawdę dużo bramek. Zresztą w statystykach na tej nowej karcie shooting, czyli strzelanie, podniosłem mu trochę do góry z 63 na 67, więc to też ukazuje, że naprawdę Ramos potrafi strzelać bramki w barwach Realu Madryt. No ale mimo wszystko wydaje mi się, że też ma już on swoje lata, jest po 30 i ta jego forma będzie powoli spadać. Real w tym sezonie nie błyszczy, wszyscy praktycznie zawodzą, odpadli z Ligi Mistrzów, Ligi Hiszpańskiej też nie wygrają, więc po prostu ten cały skład Realu w tym sezonie nie gra jakoś super, super dobrze. No i to też będzie miało odzwierciedlenie w nadchodzącej Fifie. Ramos jest ciągle super obrońcą, naprawdę top 3 na świecie, tak mi się wydaje. Z Van Dijkiem, nie wiem, kto jeszcze jest w top 3. Piszcie w komentarzach trzech najlepszych obrońców świata według Was. Być może Chiellini, ciężko powiedzieć. Ale mówię, ten sezon Realu jest bardzo, bardzo słaby. Zawiedli kibiców, odpadli z Ligi Mistrzów z Ajaxem, co było w ogóle, jak oni mogli odpaść z Ajaxem z Ligi Mistrzów. No i właśnie, Ligi Hiszpańskiej też nie wygrają. Overall nadal będzie bardzo wysoki jak na obrońcę, ale mówię, jest trochę słabszy sezon i to też musi się odbić na jego karcie. Odbije się w sposób minimalny, bo tylko o jeden overall spada jego ocena w dół. Niestety. I ostatni zawodnik i kolejny zawodnik Realu Madryt. Dzisiaj Real Madryt zdominował ten odcinek, ale trzeba przyznać, że ich oceny ogólne były naprawdę mega, mega wysokie i ten bardzo przeciętny sezon, jak na Real Madryt oczywiście, wystarczył, żeby te oceny musiały trochę polecieć w dół. No i to jest kolejny przypadek takiego właśnie zachowania. Luka Modric, Real Madryt, dzień dobry. Wiele osób do dzisiaj nie zgadza się z tym, że Luka Modric wygrał złotą piłkę. Uważają, że zasłużył bardziej chociażby Kylian Mbappé, czy chociażby Leo Messi, czy chociażby Cristiano Ronaldo, więc tak jak mówię, było dużo kontrowersji, no ale to właśnie Modric jest w tym momencie najlepszym piłkarzem świata, przynajmniej teoretycznie, bo ostatnia złota piłka należy właśnie do Chorwata. Dużo osób się z tym nie zgadza, uważa, że to właśnie ktoś inny powinien dostać złotą piłkę, a Modric w tym sezonie przestał zachwycać, już nie jest tak dobry jak w poprzednim sezonie, gdzie robił wszystkich jak chciał, podawał jak chciał, asystował, dogrywał i tak dalej. W tym sezonie trochę Chorwat przygasł, trochę słabiej gra, trochę gorzej to wygląda. To też będzie pokazane właśnie w FIFA 20 w jego ocenie ogólnej. W FIFA 19 na tej zwykłej karcie Modricia było 91. W FIFA 20 według mnie 89. Spadek o 2 overale, ale tak jak mówię, sezon trochę słabszy, już nie jest tak dobry jak był, a był naprawdę dobry, no teraz też jest dobry, ale to nie jest jakby top of the top. Na pewno złotej piłki nie obroni, wydaje mi się, że teraz Messi wygra złotą piłkę. W FIFA 20 też to będzie widoczne według mnie, 89 nadal mega wysoko, ale tak jak mówię, trochę słabiej gra, więc trochę ta ocena ogólna też będzie słabsza w porównaniu do tego, co było w FIFA 19. Proste. Moi drodzy, a w komentarzach piszcie, Co następne przewidujemy o FIFA 20 na moim kanale? Piszcie wasze pomysły na przewidywania. Najlepsze komentarze oczywiście serduszkuję, przypinam serduszka. Poza tym subujcie, łapkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Na razie i cześć. Yo!